Witam wszystkich w klasycznej szóstce, z nami Grzegorz Zabieglik, już trochę się zdążyliśmy tutaj pośmiać, pożartować. Graliście o lidera, e, przypomnij, jak nazywa się wasza drużyna, ja wiem, ale powiedz widzom.
Seaonics. Tak mam nadzieję, taką mam nadzieję. Wiesz, to jest trudne do czytania, o tak jak się przeczyta każdy samemu.
Proszę, proszę uprzejmie.
Po angielsku.
Reklama jest?
Po angielsku, to jest nasz, tak, sponsor.
Jest. <laughs> E, właśnie, no musimy mówić do mikrofonu, wtedy zbiera.
Tak, to jest nasz sponsor, więc dziękujemy. To jest ta drużyna, można sobie czytać po angielsku.
To możesz się pochwalić teraz sponsorowi, jak poszło.
Eee, <laughs> Po co? <laughs> Nie no, tym razem przegraliśmy mecz e, na własne życzenie.
Okej, wynik z tego co wiem, e, pięć jeden dla przeciwników.
I teraz to będzie takie sześć pytań smutnych. <laughs> Tak, no, no niestety, no zagrali lepiej, zagrali fajniej, szczególnie w drugiej połowie, kiedy my się odsłoniliśmy po drugiej bramce. E, Wchodzili jak w masełko, <laughs> ładowali jak w bęben, no i, i tak to wyglądało. Choć staraliśmy się jak mogliśmy.
Dzisiejszy odcinek nazywamy Smutna Szóstka <laughs> z klasycznej, ale co, lecimy z tymi pytaniami, się strasznie smutno robi powoli, no już za chwilę dojdziemy, to już...
Ja będę płakał, wiesz jak jest.
Twoja ulubiona drużyna piłkarska.
F C Barcelona.
E, często pada taka odpowiedź, e, jakiś ulubiony zawodnik albo czasy, w których zacząłeś kibicować e, Barcy?
No, taki moment roku dwutysięcznego, a potem totalna miłość przez Ronaldinho. Uważam, że najlepszy wszechczasów, żaden Messi, żaden Pele, żaden Ronaldo, gruby, chudy, nieważne, Ronaldinho.
E, no myślę, że w ogóle ta bramka przeciwko Chelsea to nikt tego już nie powtórzy.
Taka miękka nóżka, tak. Nie, w ogóle bardzo dużo pięknych bramek, bo, bo no, to był magik i, i to, co robił z piłką na boisku i wszędzie indziej, <laughs> jego styl życia bardzo mi też się podoba, bo trochę o to chodzi w życiu, żeby nie brać go tak na poważnie, bo i tak umrzesz.
No, czyli, czyli właściwie rozumiem, że e, oprócz e, w sumie dobrych wyników e, sportowych, które odnosicie w lidze, to macie też wesoły tryb życia na co dzień.
<laughs> Dokładnie, ja wiesz, ja zajmuję się tym, że robię imprezy tak naprawdę <laughs> całe życie, e, więc jest wesoło, e, jest nas takich chyba dwóch w drużynie, więc spoko. Wiesz co, no to jest fajne, ja dołączyłem do drużyny w tym sezonie, bardzo mi się to podoba, bardzo fajna ekipa, bo rok temu wracałem do piłki po jakiejś tam dłuższej przerwie, po kontuzji z plecami, e, jestem grubaskiem, więc e, też to nie pomaga, próbuję.
Znaczy, no, nieprawidłowe B M I po prostu.
<laughs> Nie, delikatnie nie, no, zawyżone B M I, B M I, B M I. E, więc spoko, ale świetnie się bawimy i myślę, że to nam jest podstawa naszego grania. E, jak ja przychodziłem do drużyny i to, co gramy teraz, uważam, że to jest niebo a ziemia i bardzo fajnie mi się właśnie z tymi chłopakami tak naprawdę rozwija, bo jestem starym facetem, grałem w piłkę w niejednej drużynie, na niejednym boisku, w jakichś rozgrywkach amatorskich i nie tylko. A tutaj poprzez tą dobrą zabawę i tak naprawdę fajną chemię w, w ekipie łapiemy dobry styl nawet grania i co dziwne, udaje nam się dużo wygrywać. Dzisiaj nie wyszło.
Trochę przez nas bardziej myślę niż... Znaczy też gratuluję przeciwnikom, byliście lepsi, gratuluję. Trochę przez nas przegraliśmy. <laughs> E, ale mamy nadzieję wygrać dwa ostatnie mecze, co nam pozwoli awansować.
Rozumiem, bardzo szeroka wypowiedź. Też tak usłyszałem właściwie, że jest clue tego, czego my jako organizatorzy, cała ekipa, sędziowie, właśnie też wszyscy pomocnicy Mateusza oczekujemy właściwie też od drużyn, żeby oprócz tych, tego wysiłku fizycznego, który wkładacie w mecze i rywalizacji, żeby to była właśnie dobra zabawa, także bardzo nas cieszy, że właśnie w ten sposób to wygląda. I my jesteśmy właściwie przy, cały czas przy pytaniu numer jeden chyba.
Chyba
Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, okej.
pół godziny.
<laughs> Tak, pół godziny później. Drugie pytanie, czyli kto wywarł na tobie najlepsze wrażenie w całej lidze zawodników, w historii twoich występów, jak tutaj oglądasz przeciwników, czy też jak grałeś przeciwko komuś, a może masz ulubionego zawodnika w swojej drużynie?
Jest tak, że, że Karol Pławiński, który gra z nami, robi dla mnie fajną robotę na boisku i to z tej drużyny bym go wyróżnił. E, zaś kiedyś, jak graliśmy, mm, widziałem kilku chłopaków naprawdę na fajnym poziomie. E, I jednym z nich, ja pamiętam jeszcze w, dawno, dawno temu jak graliśmy, to był Rafał Brud. On grał wtedy jeszcze w F C Bombardierzy, pamiętam, i robił na mnie piorunujące wrażenie, bo co dotknął, to wpadało. Pamiętam Dominika Deptę, który grał w Astę, e, <laughs> który jak my, jeszcze pamiętam, to było lata też temu i tam my jako ekipa zaczynaliśmy, wiesz, biegaliśmy jako takie chłopaki z podwórka przyszły i, i zaczęły sobie te gdzieś grać i po raz pierwszy w ogóle graliśmy wtedy z tobą, przyszedł facet.
Dominik ma depnięcie.
No, przyszedł facet i on, i on stał, nie? On stał, jak dostawał piłkę, to zastawiał, robił krok i wrzucał. Mm, więc to, no, raczej w, gdzieś tam jest ten, kiedyś był jeszcze Kajetan, nie pamiętam jak, taki blondynek, no chłopak, który też robił grę całą e, jakiejś tam drużynie, naprawdę fajnie grał. Nie jestem w stanie chyba sobie przypomnieć e, nazwiska, ale ogólnie to dużo, dużo chłopaków, jak widzę, grających na wysokim poziomie jest, e, to fajne, nie?
Zdecydowanie, bo nie ma co ukrywać, że jak się ogląda te najwyższe ligi, to jest to przyjemne do oka.
Mhm.
Ja gram na przykład w czwartej i zawsze jak sobie oglądam swój mecz, to zastanawiam się jakby gdzieś tempo podziało, <laughs> co się stało, czy jakby <laughs> zwolnione jest, czy to na replayu to cały czas leci, a jak to u was wygląda?
Nie, nie jest chyba aż tak tragicznie. <laughs> Znaczy ja znam swoje ograniczenia i gram teraz zupełnie, w zupełnie innych zasadach sobie przychodzę tutaj grać niż kiedyś, bo kiedyś jako młodszy chłopaczek miałem jeszcze wrażenie, że granie tutaj w drugiej, pierwszej lidze na, na P L trzy to jest też jakiś prestiż w ogóle. Nie do końca, znaczy fajnie chłopaki w tej pierwszej obecnie, czy tam ekstra to się nazywa, fajnie grają. Ja grałem w drugiej, jak była tylko pierwsza i uważam, że ten poziom pomiędzy drugą a czwartą nie jest aż tak duży. To jest kwestia jakiegoś myślenia na boisku, nie samych umiejętności piłkarskich. Aczkolwiek oczywiście zdarzają się drużyny, które kopią się po czole <laughs> i drużyny, które wybijają się w jakichś tam ligach i to widać. Ale no chyba Dla mnie fantastycznym pomysłem jest to, że gramy, fantastycznym pomysłem jest to, że nam się chce przyjeżdżać kilka razy, kilkadziesiąt razy w roku. I pomimo tego, że gram w różnych, na różnych obiektach z różnymi grupami przyjacielsko i nie tylko, wiesz, znajomościowo, to takie granie sprawia mi radość, no bo jest jakiś tam ten dreszczyk tego, że grasz o coś. Tak jak mówię, my mamy dziś teraz fan, to, że przegraliśmy, jak widać, nas aż tak strasznie nie dołuje, no bo zapominamy o meczu i idziemy sobie dalej się bawić. Ale sam pomysł na to, że jest szansa na to, żeby wygrać, żeby awansować, budzi w nas jakieś takie drobne emocje. Ja nigdy nie zrozumiem, na czym polega ta piłka nożna. <laughs>
Myślę, że w ogóle ciężko zrozumieć, czemu taka dyscyplina sportu ma wpływ na tyle rzeczy na świecie, ale też pomyślałem sobie, że ludzie, którzy pełnią więcej ról społecznych na co dzień, żyją dłużej, więc myślę, że wszyscy w całej lidze mamy szansę na to, żeby pożyć kilka lat dłużej. I do trzeciego pytania lecimy. Wasz cel na kolejny sezon, już nie ma co zadawać o ten sezon, bo tutaj wiemy, o co chodzi, o co gracie, ale jak wygląda kwestia kolejnego sezonu?
Myślimy o zaangażowaniu kilku chłopaków jeszcze, typu Robert Lewandowski, Kamil Grosicki, Kamil Glik, no i będziemy uderzać w drugą ligę.
Landon Donovan.
<laughs> Tak, nie, no myśleliśmy, bo jako, że ja ciągle robię imprezy, to że może Ronaldinho się jednak jeszcze skusi, <laughs> wiesz jak jest. Nie, no, jeżeli awansujemy, to będziemy chcieli awansować znowu. <laughs>
Ronaldinho, czy on grał w Meksyku przez moment? Kojarzysz coś?
Tak, grał w Meksyku, ale zagrał tam chyba jeden czy dwa mecze. Obecnie gra w reklamie Warki, więc... <laughs>
Tak, i on powiedział właśnie w Meksyku, że Ronaldinho, jaki jest twój cel na ten sezon? A Ronaldinho jak najwięcej nagród i jak najwięcej do zdobycia kobiet.
To dokładnie. Więc myślę, że będzie wpasowywał się świetnie w naszą ekipę <laughs> i, i będzie się działo. Wiesz, no grać, e, powiedzieć, że chcemy zagrać w przyszłym sezonie grając w trzeciej lidze, żeby się utrzymać, no po co, nie? E, chcemy grać, żeby wygrywać jak najwięcej meczy, żeby grać lepszą piłkę, żeby się wciąż fajnie dogrywać, zgrywać i, i grać sobie jako ten zespół, jako ta ekipa lepiej.
Okej, oczywiście pozdrawiamy Ronaldinho, naszego kumpla. Jutro na browara skoczymy z Ronaldinho i lecimy do pytania numer cztery. Czyli z kolei twój najbardziej pamiętny mecz w naszych rozgrywkach.
Ojej, e, <laughs> strasznie trudne pytanie. Kiedyś miałem taki mecz, który wygraliśmy chyba osiem cztery i wszystkie bramki były, albo bramki i asysty były moje. W sensie nie było bramki bez mojego udziału, co było całkiem przyjemne.
Czyli Kanadyjka prawie wygrana już była.
<laughs> Tak, tak, dokładnie. Zdobyłem więcej bramek niż przeciwnicy, miałem więcej asyst niż przeciwnicy, <laughs> czy jakoś tak to było, więc nie było okej, nie?
Czyli to mecz, który przyszedł do twojej historii, rozumiem, że jak masz skrót, to odtwarzasz go z, ro- z rodziną <laughs> na święta, zobaczcie jak grałem.
Ostatnio nawet zaprosiłem znajomych na Sylwestra i też miałem taki już telebim przygotowany. Mówię, słuchajcie, jest jedna rzecz, którą chciałem się z wami w życiu podzielić i puściłem na meczyk z P L trzy z tą muzyczką w tle, wszyscy są dun, dun, dun.
Wiesz, wczoraj byłem, akurat miałem przyjemność być na koncercie Zimmera i właśnie przed Zimmerem, jakby zanim zaczęła grać orkiestra, no to właśnie puszczali skróty swoich, swoich zagrań. No to się zgadzało, <laughs> widzę, że zrobiły furorę. Okej, pytanie numer pięć. Do kogo porównałbyś swój styl gry i dlaczego do Ronaldinho?
<laughs> No nie, do Ronaldinho nie, bardzo nie. E, nie wiem. Hmm, chyba nie ma drugiego takiego na świecie. E...
Jedyna prawidłowa odpowiedź.
Tak, nie jestem taka, wiesz, gruba rącza sarna. To dosyć specyficzne połączenie, bo chłop, który waży grubo ponad dziewięćdziesiąt kilo przy moim bardzo niedużym wzroście, e, lata na paluszkach e, i jedyne co umie to kopnąć piłkę w stronę bramki. Hmm. Nie, bardzo ciężko mi to porównać. Może był, o wiem, był kiedyś Ailton, taki zawodnik Werderu Brema.
Tak.
On był taki przysadzisty i jedyne...
On nie został Katarczykiem później?
Chyba tak, coś takiego było. I on, pamiętam, chyba jeszcze jak poszedł już do Schalke na koniec, był już taki naprawdę przysadzista, ale dalej ładował z podnóżki. No, myślę, że mogę tak. Jakbym się trochę pastą wycegował, to idealnie.
Ale to w końcu mam jakieś takie bardzo oryginalne porównanie. Dawno nie słyszałem właśnie, a Ailton podejrzewam, że gdzieś tam nie gra, teraz India, bo nie wiadomo co liga.
Nie, on, on skończył, to wiem, że on skończył. Skończył, skończył, to wiem, gdzieś tam ogarniałem, więc no, <laughs> chciałem go znaleźć, żeby podpatrzeć czy coś, co się dzieje. Nie, wiem, że już nie gra. Problem z kolanami, wielu facetów przysadzistych ma te problemy. <laughs>
To się zgadza niestety, także... No ale mam nadzieję, że jakoś właśnie po to gramy, żeby, żeby schudnąć. <laughs> Właściwie tylko po to.
Ja myślę, że gramy po to, żeby wszystkie rehabilitacje Trójmiasta miały co robić. Pozdrawiam swoich chłopaków z Reha Sportu, dzięki, z Reha Control, dzięki.
Też chodzi do Reha Control? O, no to pozdrawiamy Łabiaka i Ko- Kowola.
Dawid, nie powiem, co do mnie mówisz tam w środku.
<laughs> Dawid, a ja, ja teraz będę miał u niego sesję. No to jest sady, sadysta ewidentnie, nie? Nie? Ale znakomity fachowiec, polecamy. E, ta, tyle reklam <laughs> podczas wywiadu jeszcze nie mieliśmy, jakby. To jest taka
To ja na koniec powiem, gdzie ja robię, więc co robię.
<laughs> chamska kryptoreklama. Ale nie kryptoreklama, tutaj wszystko idzie od razu. No.
Ja się nie patyczkuję.
I ostatnie pytanie, co, co gdyby nie piłka? I, i dlaczego organizacja imprez, wieczory kawalerskie i tak dalej?
Nie, nie, kawalerskich nie, kawalerskich nie, to jest za mało sianka.
Rozumiem, czyli Kac Vegas nie.
Tak, robimy biznesowo. Nie, wiesz co, co gdyby nie piłka, bym był żużlowcem.
O.
<laughs> To bardzo ciekawe, ale rozumiem takim prawdziwym, nie na rowerze, że sobie tor zrobiłeś.
Z plastiku chyba najbardziej by pasował. Nie, ja sobie żartuję. Co jak nie piłka? Nie wiem. Przez całe życie haratam. Nie wychodzi mi to przez całe życie, a i tak się tego twardo trzymam, więc ciężko znaleźć coś, co by mnie bardziej kręciło.
Czyli ta, ta teoria o tym, że dziesięć tysięcy razy, czy tam dziesięć tysięcy razy jak coś robimy, to jesteśmy w tym perfekcyjni, się nie sprawdziła u ciebie.
O, były, były momenty, takie wiesz, błyski.
Jak ten mecz, gdzie było tych osiem punktów.
Nie, wiesz co, był taki moment, jak pamiętam, leciała taka piłka wysoko, ja zrobiłem przewrotkę i w momencie, jak ją trafiałem, to był ten moment błysk, ale jak spadłem na boisko, to się skończyło. <laughs> Było takie
No to ja pamiętam, wtedy w Braniewie było trzęsienie ziemi. <laughs>
<laughs> Tak, tak. Wszyscy myśleli, że Czarnobyl drugi raz atakuje. Masakra. Myślę, że spełniam się w wielu innych rzeczach i... Ale to nie jest takie hobby, nie? Robiłem dużo dziwnych rzeczy w swoim życiu, ekstremalnych bardziej poprzez mój zawód, ale żadna nie, tak nie, nie, nie złapała. Lubię żużel. <laughs> Speedway.
No, z żużlem się kojarzy ciągle jakoś tak, odkąd była ta kontuzja Golloba, mi się strasznie to kojarzy zawsze z nim i jakby myślę sobie, że wielki mistrz w sumie, no i przesiedził długo, bo około pięćdziesiątki miał, kiedy to się wydarzyło. Jakby mam nadzieję, że, że ostatecznie jakoś to się skończy, chociaż tak w miarę dobrze dla niego, ale też mamy duże powody do radości w związku z osiągnięciami jeszcze obecnych żużlowców.
Jak najbardziej. E, jesteśmy, raczej właśnie to jest ten, ta dyscyplina sportu, bardzo fajna rzecz, e, którą można powiedzieć, która zbiera na stadionach ekstraligowych większą publiczność per mecz niż nasza ekstraliga piłkarska. E, a dalej jest e, jak gdyby niby sportem niszowym. E, będąc teraz w telewizji zbiera porównywalną tę publiczność per mecz, e, jeżeli chodzi o to, co oglądamy w telewizji, a dalej jest sportem niszowym. To dosyć specyficzna historia, szczególnie, że mamy też żużel w Gdańsku, w Trójmieście i mamy ekipę na poziomie pierwszej ligi, czyli nie na tej najwyższym poziomie. W mieście, które ma sześćset tysięcy, gdzie aglomeracja wokoło to jest jakieś tam półtora miliona. Nie trafiło pięknie, bo piłka leciała, wiesz, <laughs> byłem, byłem zmartwiony, ale nic nie mówiłem, żeby nie było. <laughs> I, i dalej jest to bardzo dyscyplina niszowa, gdzie ładują miliony grube w kopaczy. Ja jako kibic piłki byłem na Lechii chyba raz. Lubię, fajnie, choć też nie przeszkadza mi Arka, nie przeszkadzają mi inne polskie drużyny, bo jestem po prostu kibicem piłki, ale byłem raz i wyszedłem gdzieś tam w okolicach <laughs> siedemdziesiątych któryś minut, po prostu się strasznie zmęczyłem i preferuję pójść na G T S czy G K S Kolbudy, czy tam na Goszy i te inne drużyny, bo jest fajniej, <laughs> niż jak patrzę na te miliony pompowane w te wielkie niby piłkarskie marki, które z Trenčínem odpadają i trochę to boli, nie?
Ja myślę, że co roku właściwie jak nasze drużyny grają w europejskich pucharach, to wszystkich boli. <laughs> Jest nieciekawie. E, chyba kończymy powoli, co? Myślę, że dobrze było, dobry wywiad był.
Ja mogę jeszcze coś opowiedzieć oczywiście. <laughs> Nie śpieszy mi się, prawda?
Jakaś reklama, jeszcze coś wrzucamy.
Tak, tak, zapraszam, najlepsze imprezy to Hunter Extreme. Polecam.
Na Oliwie.
Nie, na Oliwie nie, to szachmat nie, to jest e, Extreme Kolibki Club, coś takiego.
A.
Ale pozdrawiam jeszcze Filipa z Spider Games, to są takie dwie firmy, które się lubią, żeby nie było, że tylko moja, nie? Więc Hunter Extreme, wchodźcie, zrobimy wam taką imprezę, że będziecie mogli poharatać w gałę. <laughs> I przyjedzie Ronaldinho.
<laughs> Właśnie, że jeżeli, w sumie jeszcze nie wiem nawet do której firmy macie się zgłaszać, ale ten człowiek jest odpowiedzialny za to, że na wszystkich imprezach, które będziecie, które chcecie zorganizować, będzie Ronaldinho. W związku z tym polecam serdecznie. <laughs> Tak, będzie Barka. Dziękuję ci bardzo, było ekstra.